Patrzyłem na ciebie przez szybę, pukałem do ciebie przez szkło. Pisałem do ciebie niewinne D M-y, to jeszcze nie to.
Ej wy! Nie żeby wam przerywać, ale wasz śpiew jest kiepski. Nigdy nie będziecie popularni. Nie wiem, Banjo, mi się podoba. Zamknij się, Tango. Nawet tak nie mów. Słyszeliście? Ktoś tu piszczy, czy mi się wydaje? Komuś się nie podoba plejka Kamila? A może ktoś jest zazdrosny o plejkę Kamila? Co tam psiaciesz, Puzel, że śmierdzicie najbardziej na kampusie? Mój Karmelku, słyszałaś te bzdury?
Mhm.
Dlaczego miałbym być o was zazdrosny? Mam najładniejszą dziewczynę na kampusie. Mam najdroższego grosika. Mam markowe okulary przeciwsłoneczne. A tata obiecał mi, że w przyszły weekend odda kluczyki do swojego samochodu.
Mhm. Jak coś, to mój Bandżuś w ogóle wam nie zazdrości. Sam ma wszystko.
Rozumiem, że jesteś o mnie zazdrosny, ale posłuchaj, jaki ja jestem radosny. Co za freestyler.
Każdy tak może zrobić.
O, patrz! Nasz mały chłopiec skomponował wiersz jedząc płatki. Po co miałem przygotowywać się do pogadanki, skoro jestem już sławny w całej szkole? Wow, wygląda na to, że Kamil wdał się w kłótnię z koszykarzami. Wynośmy się stąd, będzie bójka i zostaniemy ranni. Wyluzuj, nerdzie, zobaczmy. Uwielbiam, gdy ktoś się kłóci. Posłuchaj mnie, nie jesteś gwiazdą, pokonam cię raz dwa. Śmiało, rozwalę cię.
Chłopcy, przestańcie się kłócić, Banjo żartował. Tak, nie chcemy kłótni.
Nie żartowałem, naprawdę słabo śpiewają. Laski, trzymajcie się z dala od tego. No dalej, Kamil, może skopmy im tyłki i wyniesiemy się stąd. Tak, skopmy im tyłki! Nie, chłopaki, to moja walka i sam go zmiażdżę. Ale nie w walce, tylko w rapowej bitwie.
Dobra, koszykarze, czego do diaska chcecie od mojego brata? Wy co, szukacie kłopotów? Możemy je dla was potroić.
Ludzie, rozstrzygnijmy to spokojnie, żadnej walki!
Goofy, nie mieszaj się do tego, jeśli nie chcesz, żeby ciebie zaczepili.
Po prostu zasugerowałem. Zamknijcie się, frajerzy! Dobra, to dzisiaj po szkole mamy rapową bitwę. Pokonam cię! Tylko nie przegraj, dzieciaku! Nie pozwól, żeby cię to przygnębiło. Chłopaki, chodźmy. Chodź, mój Karmelku!
W porządku! Goofy, kurde! Mówiłam, żadnej musztardy! Dlaczego dodajesz musztardę?
Mam alergię na musztardę. Hot dog bez musztardy to nie hot dog, to po prostu kiełbaska między bułkami.
Nie będę tego jeść. Chcę moje dwa złote z powrotem.
Oddam ci moje. Sam to sobie zjedz.
Nie mogę nic oddać. Wydałem je na twoje jedzenie. Nie obchodzi mnie, czy je wydałeś. Zwróć te hot dogi. Hot dogi nie podlegają zwrotowi.
Usiądź, świeżak, mamy świetną wiadomość.
Wiemy, jak zarobić dużo pieniędzy.
No to jak zarobić dużo pieniędzy?
Bańka, może powiesz im nasz biznesplan?
To jest bardzo proste. Podczas bitwy będziemy sprzedawać wszystkim gumy.
Wiadomo, dużo ludzi w jednym miejscu, napięta atmosfera i oto jesteśmy z naszą gumą. Święta Matko Boża, ten hot dog jest pyszny. Zaraz połknę swój język. Widzicie? Dylan też lubi musztardę.
Ej, nerdzie, podoba ci się nasz pomysł?
To głupi pomysł.
Skopię ci tyłek.
Spróbuj.
Myślisz, że tego nie zrobię?
Zwolnij, Bańka. Ponka, wchodzisz w to?
Nie, nie wchodzę.
To ja to zrobię.
Przecież mówię, że to jest super pomysł.
Coś wątpię.
Świeżyk ma rację. Macie naprawdę głupi pomysł. Na bitwie powinniśmy sprzedawać wodę zamiast gumy, bo będzie gorąco i ludzie będą spragnieni.
To świetny pomysł, Ponka. Za darmo nalejemy wodę z kranu i zarobimy więcej. Smakuje bosko. Więc przydzieliłem wam zadanie nauczenia się wiersza. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście przygotowani. Teraz wybierzemy kogoś do tablicy i... Hmm... No to kto tutaj przyjdzie? Do tablicy przyjdzie Kamil. O kurka, dlaczego ja? Posłuchajmy więc Kamila, dobrze? Nie uczę poezji, komponuję je. Nauczycielu Max, nie wiedziałeś, ale powiem ci, że wybrałeś nas kampus nie bez powodu, bo wszyscy jesteśmy rodziną. O, Kamil, to było imponujące. Daję ci najwyższą możliwą ocenę. Usiądź. Nieźle. Nieźle, stary. Nieźle, stary. Nie, jest źle. No dobrze, kto jeszcze chce mnie dziś zaskoczyć? Ja, ja, nauczycielu Max. Ja, ja, czy mogę? Nie widzę żadnych rąk. Tak naprawdę chcę pana zaskoczyć. Nauczyłem się wiersza. Czy nikt nie chce tego zrobić? Ja chcę, panie Max, nie widzisz mnie? Frajerze, widzisz mnie?
Tak, widzę cię.
I dlaczego pan Max mnie nie widzi?
Panie Max, Banjo chce przyjść do tablicy i zaskoczyć nie tylko pana, ale cały kampus.
Co? Świetnie, to zapraszam tutaj Banjo. Lauro, dlaczego to powiedziałaś? Nie znam żadnej poezji.
A ty co, frajer? Chcesz, żeby Kamil cię pokonał na oczach wszystkich? Idź i pokaż, że mój chłopak jest najlepszym poetą.
Hej, Kamil, nasz chłopak cię pobije. Przecież on sam się boi.
Mój Banjo rządzi.
No dalej, Banjo, zacznij. Wszyscy czekają. Zając wyszedł na ganek, żeby się podrapać. Wyciąga rękę. Nie. I tak on zszedł z ganku? No. Czy ja słyszałem, czy Banjo powiedział? Tak, dokładnie to powiedział. Kurde, jest kretynem. Głupek. Właściwie to ja chcę powiedzieć wiersz o stokrotce. Wszystko dobrze, Banjo? Powiedziałem, co wiedziałem, nauczycielu Max. Banjo, naprawdę mnie zaskoczyłeś, więc daję ci najniższą możliwą ocenę i jutro czekam na twoich rodziców. Wynoś się stąd. Dobra.
Ty jesteś żałosny, Banjo.
Przepraszam, mój karmelku. Koniec lekcji.
Kamil wykonał dzisiaj kawał dobrej roboty z Banjo. To była tylko rozgrzewka. Zmiażdżę go w dzisiejszej bitwie. O, Cmenty, dlaczego tu siedzisz? Nadal nie znalazłam mojego szczura. Cmentarz, czym się martwisz? Zejdź do piwnicy, jest tam mnóstwo szczurów. Wybierz najładniejszego i gotowe. Dziękuję za pomysł, ale byłam w piwnicy i nie ma tam szczurów. Wiem, jak pomóc Smenti. Potrzebujemy sera. Wszystkie szczury uwielbiają ser, więc przybiegnie, gdy poczuje jego zapach.
Nadchodzą! Chłopaki, wczoraj widziałem wielką stopę. O taką.
Goofy, nie wierzę ci!
Jesteś głupkiem. O, tutaj! No dalej, frajerze, masz kłopoty! Nic nie zrobiłem. Czego chcesz? Pozwól mi odejść. Zgadza się, nic nie zrobiłeś! Powinieneś coś zrobić. Chcesz być twardym dzieciakiem? Jednym z nas? Co? Chcesz być w naszym zespole? Drużyna koszykówki? Ha? Mogę? Możesz, ale bądź ostrożny. Zbiję cię jak Hermana. Oczywiście, że chcę być w drużynie koszykarzy. Będziesz koszykarzem, jeśli napiszesz mi jakieś rymy bojowe, żebym mógł utrzeć w tym nos Kamila. Chłopaki, jesteście we właściwym miejscu. Wychowałem się na ulicach miasta, więc mój rap jest wiele wart. Nie bądź zrozumiały, kudłaty. Słuchaj, muszę wygrać. Jeśli Banjo przegra, nie żyjesz. Co tu jeszcze robisz? Czaję, chłopcy. Uważaj się już za wygranego. Brat Dylan nigdy nie zawodzi swojego brata.
Myślę, że mu się nie uda.
To zadziała. Mandy, Mandy, gdzie jesteś? Mamy dla ciebie gratkę. To wszystko jest bez sensu. Znajdziemy ją. Mandy, Mandy, gdzie jesteś? Wy co, ślepe? Jestem tutaj. Wiemy, że tu jesteś, ale nie szukamy cię. Słuchaj, ponura dziewczyno, w tym kampusie jest tylko jedna Mandy i jestem nią ja. Adminka kampusu i prawa ręka pana Maxa. Mandy, uspokój się. Wiemy, że jesteś adminką kampusu. Tylko Cmenti zgubiła szczura. I tak się składa, że ono też ma na imię Mandy. Cmentarz, ty co, głupia? To ty jesteś głupia. Mandy, jesteś tu? Ty co, oszalałaś? Nie ma tu szczurów. Dlaczego do diaska w ogóle nazwałaś swojego szczura moim imieniem? Sama decyduję, jak chcę nazwać mojego szczura. Zdecydowałam, że to imię będzie mu najbardziej pasować. Okej, Cmenti, szukajmy dalej twojego szczura. Mandy, Mandy, moja mała, gdzie jesteś? Jeśli zobaczę twojego szczura, zmiażdżę go stopą. Nawet nie mrugnę okiem. Znajdę ją pierwsza. Mandy, Mandy, gdzie jesteś? Mandy! Dawaj, Bandżuś, zjedz go!
Tak, mój Karmelku, dopadnę go! Gdzie jest ten frajer? Słyszałeś mnie? Jeśli upadnie, będzie martwy. Banjo, potrzebujemy trochę czasu! Potrzebujemy trochę czasu na rozgrzewkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Uff, mam. Jeśli nie przybędzie to tu za minutę, będzie martwy. Banjo, brat Dylan już tu jest. Chodźmy, co? Mam nadzieję, że pamiętajcie o założeniu pieluchy. Tylko ty i twoi kumple potrzebujecie pieluchy. No dalej, Kamil, bracie, pokaż im. Chodźmy. Widać, że Banjo ma fantazyjne okulary, ciuchy, ale pod spodniami nosi rajstopy. Banjo w rajstopach. Jak uroczo. Banjo, naprawdę nosisz rajstopy? Dlaczego miałby to powiedzieć? Kaka, jesteś głupi? To tylko cios! Jakie rajstopy? Nigdy ich nie nosiłem. Przechwalałeś się, jaki jesteś twardy i odważny. Ale jak dziecko mylisz prawą i lewą stronę. Dostałem też dzisiaj list z przyszłości. Przeliteruj go. Banjo to ten, co wyrzucimy go.
Zapamiętaj to, chłopcze. Z Kamilem nie ma żartów i po bitwie zostaniesz wezwany.
Głupki!
Banjo, on naprawdę mnie wkurza. Czy mogę go uderzyć kijem? Nie, rozwalę go moim tekstem. Kamil chciał, żeby Banjo płakał jak dziewczynka. A ja płaczę jak dziecko, bardzo głośno. Co?
Co?
Frajer, zamknij się! Banjo, o czym ty mówisz? Sam siebie atakujesz. Ta, poczekajcie, zobaczymy. Jestem najlepszym facetem na kampusie, a kto nie wie, jestem teraz w pieluszce. Co do dziecka napisałeś? Przeczytaj resztę, to armata.
Banjo, o czym ty do diaska mówisz?
Trzymaj się, Karmelku, to armata! Wiem na pewno, że Kamil jest twardy i przyznam, że nie umiem walczyć. A moje motto brzmi, jeśli jestem głupi, to jest to prawda. W pieluszce już narobiłem. Cóż, Banjo, witaj w drużynie frajerów. Nie potrzebujemy takiego frajera w naszej drużynie. Co do deska? Bierzcie go!
Kurczę, właśnie zostałam upokorzona przez faceta na oczach całego kampusu.
Nie sądziłem, że Banjo upadnie tak nisko. Czekam na wasze komentarze, polubienia i subskrypcje.